Witam serdecznie Państwa. W dniu dzisiejszym zaprezentuję zadanie numer 2 na placu manewrowym. Zadanie to polega na płynnym ruszeniu i jeździe pasem ruchu do przodu po łuku i do tyłu. W trakcie wykonywania drugiego zadania egzaminacyjnego, czyli potocznie nazywanego rękawem, jazda do przodu i do tyłu po łuku. W trakcie wykonywania jazdy po łuku do tyłu koncentrujemy się na obserwacji prawej linii w prawym lusterku. Musimy pamiętać o tym, żeby ta linia cały czas w tym lusterku się znajdowała. Czyli łuk jest w prawo, prowadzimy tor jazdy wzdłuż prawej linii, delikatnie kontrolując jazdę i delikatnie wykonując ruch kierownicą w prawo. Obserwujemy oprócz linii pachołki, które są na niej ustawione. Obserwując prawą linię, w momencie wychodzenia na prostą obserwujemy pachołek ustawiony na prostej. W momencie, gdy auto osiąga linię równoległą z linią wymalowaną rękawa, odkręcamy kierownicę i ustawiamy auto równolegle do linii i w taki sposób prowadzimy dalej tor jazdy, prowadząc obserwację linii w prawym, w lewym lusterku i przez tylną szybę.
Na tym polega wykonanie tego zadania. W momencie, gdy auto jest ustawione równolegle do linii i zaczynamy wjeżdżać w pole zatrzymania, kierujemy wzrok tylko i wyłącznie przez tylną szybę w kierunku tylnego pachołka, żeby nie potrącić przeszkody.